Siemanko, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z wami Jadson.
I Burzyk, cześć.
Firma SVEN była już u nas na kanale, tym razem powraca z zestawem dwa jeden M S dwadzieścia siedemdziesiąt.
Głośniki komputerowe.
I nie tylko.
A co jeszcze?
Bluetooth. W pudełku dość sporym.
I ciekawie podpalonym.
Tak, bo to gamingowe głośniki, tak więc no efekty,
Kojarzy mi się z Terminatorem bardziej niż z gamingiem.
efekty specjalne muszą być, panie.
Nie no jak, oczywiście, oczywiście, no.
Znajdziemy subwoofer, dwie satelitki, pilota, kabelek antenowy, kabelek jack na cincze, który pozwoli nam podłączyć po kablu te głośniki, kartę gwarancyjną i instrukcję obsługi.
Czyli jest też Radio F M.
Jest radio F M, mamy slot, mamy slot na kartę S D, mamy slot na U S B, panie, mamy tu wszystko.
O tym też mi nie powiedziałeś.
Dopowiem jeszcze, że w zestawie oprócz pilota mieliśmy do niego bateryjki. Ostatnio były baterie, e, markowane Svenem, tym razem mamy AntPower, tak więc wydaje mi się, że delikatny regres.
Mhm, tam myślę, że to ma małe znaczenie A A A, czyli te małe paluszki.
Typowo pilotowe.
Co ciekawe, instrukcja obsługi, która jest dołączona, jest w kilku językach, ale nie w polskim, natomiast na szczęście jest angielski i w tym momencie się nią posłużę, bo zajmiemy się wymiarami i wagą tych głośników. Jeśli chodzi o subwoofer, to on ma wymiary osiemnaście i pół na trzydzieści jeden i pół na trzydzieści jeden centymetrów. Jeśli chodzi o satelitkę, no to każda z nich ma dziesięć i pół na osiemnaście na trzynaście centymetrów. Cały zestaw razem pewnie z okablowaniem, ze wszystkim waży pięć i trzy dziesiąte kilograma, czyli najlżejszy nie jest.
Tak, no ale wiadomo, że jest to zestaw, który będzie stał. Nie będzie to zestaw mobilny, więc nie będzie to aż takie uciążliwe, jeśli chodzi o użytkowanie późniejsze.
Mhm.
Bo wiadomo, że trzeba go donieść do domu, rozstawić, a później to już będzie sobie stał i grał.
No to prawda. Kurier doniesie.
Jeśli chodzi o jakość wykonania, no to w, i satelitki, i subwoofer, w większości jest to płyta M D F, na frontach błyszczące, palcujące się i zbierające kurz Piano Black.
Tak, ono fajnie wygląda, na pewno dzieciakom się spodoba, bo i się świeci i jest takie na pierwszy rzut oka, póki jest czyste, no powiedzmy, że może się spodobać takim, takim osobom podatnym na tego typu jakieś zabiegi marketingowe. Natomiast faktycznie jeśli chodzi o, o jakąś tam czystość i, i wygodę użytkowania, no to nie jest to najlepsze, bo co prawda jest pilot, ale przy używaniu tych głośników normalnie ręcznie to zawsze gdzieś tam ten palec dotknie i troszeczkę się zabrudzi. Dużo lepiej moim zdaniem wygląda ta płyta M D F, która jest takim fajnym, lekko połyskującym, ale jednak wciąż dobrze wykonanym w miarę jak na tę cenę oczywiście, kolorze, tworzywie. Trochę z tyłu się niestety rysuje, widać to, nie da się tego ukryć, gdzieś tam rysy się pojawiają. No ale cóż, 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 nie jest to sprzęt jakiś za tysiące złotych.
Dokładnie. Eee, jeśli chodzi o wygląd, jest to kwestia gustu. Jedni powiedzą, że jest ładny, drudzy powiedzą, że jest to kicz lat dziewięćdziesiątych. Ja do lat dziewięćdziesiątych mam sentyment, więc, yy, więc po prostu dla mnie jest ok, mi się podoba, ale wiadomo, że gust, yy, to yy, rzecz indywidualna każdego człowieka, więc nie będziemy dalej tego drążyć.
To mi się spodoba.
Jeśli chodzi o wygląd, no to tu mamy E, takie jakby pajączki, jakby jakieś ćmy wzorowane, jeśli chodzi o te grafiki na, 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 na głośnikach.
Mhm.
One są oczywiście podświetlane, podświetlenie możemy wyłączyć. Subwoofer, no to tu mamy całe centrum zarządzania, bo mamy pokrętło, które pozwoli nam e, na podgłaszanie, oczywiście przyciszanie utworów. Mamy przyciski, który, dzięki którym będziemy mogli przeskakiwać między trybami, e, będziemy mogli ustawiać radio, będziemy mogli przerzucać piosenki. Dodatkowo na górze znajdziemy jeszcze dwa sloty na U S B i karty S D, bo możemy tu odtwarzać radio F M, możemy po kabelku klasycznie jackiem, możemy przez Bluetooth, możemy z U S B, możemy z kart pamięci. Mamy pięć możliwości, jeśli chodzi o odtwarzanie muzyki. Tak więc za to ogromny plusik. Subwoofer stoi na czterech nóżkach, takich dość dużych. Na jego prawej krawędzi znalazł się głośnik. Na odwrocie znajdziemy bass reflex, pokrętło oczywiście potencjometr od basu, więc możemy tu delikatnie tym basem regulować, bo jeśli, jeśli jest roz, rozwalony, że tak powiem, na maksa, no to, no to wiadomo, że te wysokie tony po prostu zjedzą te, e, te niskie tony zjedzą średnie i wysokie z satelitek.
Przyjemnie chodzi. No, na pewno tak będzie.
Dodatkowo mamy wszystkie gniazda, gdzie możemy podpiąć głośniki, mamy cincze wyjściowe, wejściowe, mamy gniazda do podpięcia satelitek, jeśli chodzi o podświetlenie, tam właśnie gniazda L E D, mamy klasyczny włącznik.
A!
Dokładnie. No i jeśli chodzi o tył subwoofera, to by było na tyle. Na satelitkach znajdziemy tylko dwa wyjścia na kable, więc absolutnie klasycznie. Na satelitkach mamy piankowe takie nóżki, cztery delikatne, żeby trzymały się powierzchni. No wiadomo, że subwoofer ma znacznie większe, o których wspominałem wcześniej.
Tak, tutaj już jest znacznie wyżej. Też żeby to wszystko może lepiej rezonowało, żeby ten dźwięk był głębszy i lepiej się rozchodził w pomieszczeniu. Bardzo delikatna jest maskownica subwoofera, trzeba od razu o tym powiedzieć. Ona nie jest niczym wsparta, to jest zwykła gąbeczka, więc uderzenie w tę część głośnika skończyłoby się jego uszkodzeniem.
Tkanina.
Nie ma tu żadnego wzmocnienia, czy to plastikowego, czy to metalowego.
A wiadomo, wiadomo, że jak mamy małe dzieci, to z reguły sprzęt elektroniczny musimy kłaść wyżej.
Uważać. A jak ja na przykład mam subwoofer u siebie pod nogami zawsze, przy komputerze, pod biurkiem.
Ale ty jesteś duży i nie masz małych dzieci.
A ile razy w niego kopnąłem już?
A ja nie wiem.
A dużo.
Bo ty masz długie kopyta.
No, więc tu na to bym mimo wszystko jednak zalecał uważać, ale oczywiście tak humorystycznie sobie tylko to mówię. Warto tylko wiedzieć.
Mhm.
Bo mamy tutaj przede wszystkim, jeśli chodzi o moc wyjściową R M S, przy tym co podaje nam SVEN, trzydzieści watów na subwoofer i po piętnaście watów na e, satelitki. Pasmo przenoszenia subwoofera od czterdziestu pięciu do stu pięćdziesięciu herców. Jeśli chodzi o satelitki, no to wypełniają górę, czyli od stu pięćdziesięciu do herców do dwudziestu kiloherców. Tutaj jest nawet podana średnica przetworników. Z tego co widzę, subwoofer, czyli ten głośnik niskotonowy, ma trzynaście i pół centymetra średnicy, czyli ta osłona jest znacznie większa niż ten głośnik pod nią, a satelitki mają siedem i siedem dziesiątych centymetra Średnicy przetworników.
No tak, tak, to wiadomo.
To z tych najważniejszych rzeczy. Nie mam niestety tutaj informacji o Bluetooth.
Uciekliśmy z kadru, żeby nie przystawiać głośników, żeby nie stały do Was tyłem. Siedzimy około półtora metra przed głośnikami i dwa metry od siebie z burzykiem, żeby zachować dystans społeczny. Zaczynamy od Head is Underwater.
To ja będę basem operował.
Just Do It,
Don't need someone to save me. No, and don't come running to blame me. Mm. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you want, yeah. Don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, just do.
Light Drinking,
I was thinking about you, like drinking some tea. Felt like I was drinking one more sip and
No i na koniec jeszcze papi. Wydaje mi się, panie Danielu, że na chwilę obecną muzyki starczy. Wracamy na swoje miejsca. Głośniki ustawione w ten sposób tylko na potrzeby materiału, żeby wszystko zmieściło nam się w kadrze. Oczywiście w użytkowaniu domowym głośniki stały całkowicie inaczej, bo subwooferek stał sobie na podłodze, a satelitki stały wyżej na komodzie i szerzej, tak więc ten dźwięk był bardziej, bardziej przestrzenny, ale ważne sprostowanie.
I szerzej.
Burzyk wspominał, że podświetlenie możemy wyłączyć poprzez wypięcie kabla. Mamy również takie przyciski na pilocie i na froncie głośnika, tak więc tym możemy sobie kliknąć i wyłączyć, jeśli by nam dokuczało. Wieczorami wspomnę jeszcze o maksymalnej głośności tego zestawu, okolice dziewięćdziesięciu czterech decybeli w naszym teście.
W naszym teście tak.
I przejdźmy do jakości dźwięku. Jeśli o mnie chodzi, no to to wygląda tak jak w każdym zestawie praktycznie dwa jeden, gdzie mamy możliwość troszeczkę podkręcenia sobie tego basu, bądź odjęcie, jeśli mielibyśmy go za dużo. I tym, tym sposobem możemy troszeczkę, yy, troszeczkę modelowa-, modelować ten dźwięk, żeby w danym utworze czy w danym gatunku muzycznym, yy, jak najbardziej nam pasował.
Skorygować. Mhm. Mhm. No ja co mogę powiedzieć? Jak z reguły w takich zestawach, ja nie wiem, ile on kosztuje, podkreślam, dowiem się dopiero na koniec, taka jest procedura tego testu. No ile subwoofer jeszcze jakkolwiek by się wybronił, powiedzmy w zestawie takim do dwustu, do trzystu maksymalnie złotych, mhm. bo, bo te basy są, szczególnie jak się tym pokrętłem dość precyzyjnie to ustawi, to ten bas się pojawia. On nie jest aż tak uderzający i taki yy, mocny, krótki, jak ja lubię. On jest raczej taki trochę rozwleczony, trochę taki leniwy i też tych najniższych pasm jakoś nie, nie, nie dało mi się, wydaje, dosłyszeć yy, na tym, co w pracy mieliśmy okazję posłuchać, ale naprawdę nie jest źle. On by się obronił. O tyle satelitki moim zdaniem, no tak sobie, sobie radzą. Jednak jak dałeś troszeczkę głośniej, czy to na rockowych y, utworach, gdzie tam wokal zarówno z instrumentami y, jednocześnie się pojawiał, no to, no to nie podobał mi się ten wokal, nie był zbyt czysty. Troszeczkę się robił miszmasz. To mi się tak średnio spodobało. Bardziej wysokie tony, okej, jeszcze się obroniły, gdzieś tam jakaś drobna perkusja czy coś, ale te średnie tony właśnie na, na, na wokalach moim zdaniem jakoś kulały. Nie wiem, czego to jest sprawa. Dobrze by było, żeby tu były dwa głośniki, jeden taki średniotonowy, jeden wysokotonowy, ale oczekuję oczywiście za dużo, a ten zestaw na pewno kosztuje dużo mniej, więc to wszystko, co mówię, to jest tylko tak informacyjnie.
Tak, bo ja sądzę, że ty patrzysz też pr- przez pryzmat y, głośników, z których korzystasz na co dzień.
No tak, tak, tak.
Jest to zdecydowanie dużo wyższa półka cenowa, aniżeli ten SVEN.
Mhm.
E, no, chwalimy, chwalimy. I jeszcze za jedną rzecz muszę pochwalić ten głośnik, mianowicie mamy tu radio, mamy dołączaną antenę w postaci kabelka. Nie mamy niestety klasycznej, którą ja, ja zdecydowanie bardziej wolę, ale mimo wszystko, nawet bez wpiętej anteny, dość dobrze ten, e, ten zestaw łapie, łapie stację F M.
Szkoda, byłoby miejsce, byłoby miejsce.
Nawet w tym momencie, jakbyśmy przerzucili się na radio, naszą okoliczną stację i e, ościenną stację radiową złapie bez problemu.
Łapie bez problemu. To fajnie, nie no, za... ja zawsze to powtarzam, że te tanie zestawy mają to do siebie, że, że mają wiele możliwości połączeń i to jest zawsze plus, bo, bo oczywiście Bluetooth jest teraz jakby no, tematem przewodnim.
Są wielofunkcyjne.
Większość młodzieży, czy nawet my, słucha muzyki przez Bluetooth, ale są ludzie tacy jak nasz ukochany widz Sonic Records, czy zresztą my też czasami, którzy czasem wolą sobie zwykłe radio włączyć, albo kiedy nie chcą marnować baterii w telefonie i pakietu internetowego, to wepną sobie kartę S D, czy wepną sobie pendrive'a i za to zawsze bardzo szanuję. Natomiast na jakość dźwięku, no tak jak powiedziałem, no nie spodziewałem się niczego lepszego, ale nie jest też źle.
Nie jest źle, zważywszy, patrząc na cenę tego zestawu. No cena też jest, że tak powiem, w dużym rozrzucie, bo nie wiem, czym jest to spowodowane. W jednym sklepie kupimy ten zestaw za trzysta złotych, w drugim sklepie ten zestaw będzie kosztował trzysta osiemdziesiąt. Spory rozrzut, rozrzut jak na tak e, niską półkę cenową, bym powiedział.
To prawda, no też nie mam pojęcia, z czego to się bierze, natomiast za trzysta osiemdziesiąt złotych to bym tych głośników nie kupił. Tak po prostu. Bo to już jest cena, w której możemy znaleźć, moim zdaniem, lepiej brzmiące zestawy. No ale tak do trzystu to są warte przemyślenia, przede wszystkim za sprawą tej mnogości właśnie połączeń, no i podświetlenia, które na pewno większości młodej widowni się przyda i się spodoba.
No jeśli, jeśli chodzi o jakość dźwięku, no to ja bym powiedział, że taka półka mniej więcej mediatechowa. Jeśli zaś chodzi o jakość,
Ja myślałem, czy właśnie no, cenowo to już pod Genesisy podchodzimy tutaj, to takie te, które mieliśmy Heliumy chyba.
no nie, przecież mieliśmy, mieliśmy Wordony, Mediatecha, to też były ponad trzysta złotych dwa jeden zestawy, a dźwięk, jakość dźwięku była podobna, ale mimo wszystko, jeśli chodzi o tego Svena, no to jakość wykonania jest lepsza niż w Mediatechach, bo nie, nie mamy tu przypadków, że, że wystaje nam plastik w jakimś miejscu, że jest coś źle ze sobą spasowane, więc e, jeśli lubicie piano black, lubicie wzory, lubicie takie podświetlenie, czyli Klasykę lat dziewięćdziesiątych bym tak powiedział, jak, jak lubię ją ja, więc ten zestaw powinien przypaść Wam do gustu.
Chyba tak, to prawda. To prawda. No jeszcze o tym za dużo nie powiedzieliśmy, a to też jest dość ważne, że nie ma tego tandetnego chińskiego pilocika, tylko jest normalna, dość duża jednostka sterująca, nazwijmy to.
Taniego chińskiego pilota.
No dziwna, bo troszeczkę i tak przepuklina wyskoczyła z jednej strony, ale jest funkcjonalna.
Bo to jak u mnie, rozlała się troszeczkę.
Dokładnie. I szanuję to bardzo, bo, bo faktycznie jest tu sporo przycisków, które mogą się na co dzień przydać, ułatwią nam znaczną obsługę tego zestawu z łóżka, czy też gdzieś tam z kilku metrów odległości. Bardzo fajnie. No, naprawdę wszystko w tym zestawie jest w porządku, poza tymi wokalami, które tak mnie zniechęciły jakoś. Tak, tak coś, czegoś mi tu brakuje. Za bardzo w bas poszło to.
Na pewno jest to zestaw, na który warto zwrócić uwagę.
O tak, no nie, no to na pewno.
Jeśli w sklepie byłby wyjęty na ekspozycji, poprosić sprzedawcę, żeby wpiął go do prądu, możemy sprawdzić go poprzez Bluetooth, tak więc yy, sądzę, że byłaby to chyba najlepsza opcja i wtedy każdy będzie mógł sprawdzić, czy ten dźwięk, czy ta charakterystyka dźwięku odpowiada.
To zawsze, oczywiście. Odpowiada.
Ja uważam, że warto na niego rzucić okiem.
Pamiętasz, ile kosztowały nasze te Genesisy? Nie miałeś też, chyba ty dwa jeden testowałeś.
No, już nie pamiętam.
Heliumy, no to tak to jest, za dużo człowiek rzeczy ma tych i...
Ale heliumy były, by, mieliśmy chyba ze trzy czy dwa rodzaje i one były trzysta coś, sześćset, tak, tak, tak.
Tak, różne modele. sześćset dziesięć, czterysta i...
Tam były ro-, duże rozbieżności cenowe.
Masz rację, były chyba, były chyba też znacznie droższe od tych. No, ciekawa propozycja. Myślę, że, że warto sobie posłuchać na własne ucho, że tak powiem. No bo do reszty nie ma co się przyczepić. Jest sprawnie, nic się tu nie psuje, nic nie trzeszczy. Jak się komuś wygląd podoba, to szanuję.
Stosunek sygnału do szumu mógłby być troszeczkę lepszy na Bluetoothie, ale to jest, to jest, to jest yy, minusik w większości zestawów dwa jeden z Bluetoothem.
No tak, no, no to prawda. Szumi sobie. Ciekawe, czy od tyłu załapie. Nie, chyba to jest klasyczna Irda.
Nie, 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 to klasyczna. Masz nawet ten.
Tak, ale nawet, o, nie jestem w stanie wcelować. No, mimo wszystko.
Z jakiegoś tam ukosu łapie.
Tak, na pewno nie, to, to na pewno, tylko że yy, no, ciekawy pilot. Całkiem poręczny, muszę przyznać, chociaż jest dokładnie, chciałem o tym powiedzieć, że tutaj nieźle ten palec się układa.
Akurat na palca wskazującego.
Ma zestaw sporo plusów, no troszeczkę jakość dźwięku, tak jakby może przyzwyczaiłem się ostatnio do lepszej, może troszeczkę jestem nie fair, więc weźcie moje słowa, że tak powiem, przez pryzmat jakiś.
Ekspert kanału GiT.
Nie, w ogóle też nie. Śmieją się ze mnie. Śmieją się ze mnie wszyscy. Ale w blind testach tak. To byłby, to byłoby bardzo dobre, gdybym w blind teście mógł posłuchać tego i powiedzmy jakichś Genesis Heliumów i powiedzmy moich Logitechów, yy, które ostatnio testowałem. I wtedy zobaczymy, czy byłbym taki mądry. Że o, tyle gorzej grają i w ogóle.
Nie, no, no. Nie no, jeśli byśmy je porównali z twoimi Logite-, Logitechami, to na pewno byśmy, na, to nawet kul-, z kulawym uchem Doman by zauważył różnicę.
No tak, no, no to prawda. <laughs> To też prawda. No ale tam jednak cena dwukrotnie wyższa albo i jeszcze więcej.
Chyba jeszcze więcej.
Jeszcze więcej, także
A z wami
Burzyk i Panasonic. No i SVEN z nami jeszcze.